Bring Bale. Dam ci łe, dam łe. Dam ci łe. Łe ci dam łe. Co? Co to kurwa? Połóż się. Połóż się.
Mucha nie siada, rywal bez szans. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Była okazja, bramkarzowi pewnie zmienić. Naprawdę dobra próba.
Nie trafił, nie trafił!
Uderzył potężnie, ale niestety dla siebie niecelnie.
Nie trafił, kurwa! Haha!
Może być groźnie. Bardzo dobrze teraz to broni. Centra w pole karne. Niewiele teraz zabrakło, a uderzał z ostrego kąta. Trenerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Uwaga! Strzał! Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak.
Kurwa, były go.
Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Sędzia uznała, że było to przewinienie na kartkę.
I jak najbardziej słusznie.
Kurwa, sędzia, kurwa, kalosz, kurwa! Co za kurwa sędziowska?
Musi to strzelić teraz! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Kurwa, ja pierdolę, jaka akcja! Jaka kurwa akcja! Daj akcję teraz.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Akcja jeszcze się toczy. Ależ to była okazja!
Ale to była okazja!
Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Widzowie!
Na pewno będzie niepocie.
Interweniować w polu karnym trzeba nie mieć układu nerwowego. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. A teraz będzie dobra okazja. Jest gol, proszę Państwa.
Jest gol! Legia Warszawa to najlepszy klub, to nie wierzy!
Otwiera tym trafieniem wynik spotkania.
To chuj mu w dziób, chuj mu w dziób! Legia Warszawa to najlepszy klub, to nie wierzy!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
To chuj mu w dziób, chuj mu w dziób!
Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję.
Dziś kwitnie róża, no i kwitnie bez!
Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Dziś wielka Legia, bo najlepsza jest! Nasz klub kochany jest niepokonany! Nasz klub kochany to nasz polski klub! A my kibice mamy jedną pieśń, Polska Legia najlepsza jest!
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Mamy uderzenie.
Pierwsza mi na meczu wygrywam jeden zero. No jest, kurwa, ja nie uwierzę w to. Ja żeby to kurwa nie usypnijcie mnie widzowie, że wygrywam jeden zero.
Strata, rywale przy piłce. Próbują rozwijać akcję ofensywną. To musi być bramka! Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Tracą piłkę teraz.
Kurwa gol.
Tempa.
Uwaga, to nie koniec akcji!
Kurwa, byłby gol! dwa zero byłoby!
I tyle. O tej akcji można zapomnieć.
dwa zero by było!
Legia naciska. Kibice czują, że to może być decyzja.
O, chyba wpadnie!
Gol!
I mamy gola, proszę Państwa!
Legia Warszawa to najlepszy klub, to nie wierzy!
To jego drugie trafienie w tym spotkaniu.
To chuj mu dziób, chuj mu dziób!
Ależ nam się rozstrzelał!
A to Legii nie szanuje, to pierdolą wskakuje. Legia Warszawa to najlepszy klub, to nie wierzy!
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji.
To chuj mu dziób, chuj mu dziób!
Nieduża odległość, a kopyto w nodze.
Dziś kwitnie róża, no i kwitnie bez.
Sami zresztą Państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
Dziś biega Legia, bo najlepsza jest. Nasz klub kochany jest niepokonany. Nasz klub kochany to nasz polski klub. A my kibice mamy jedno pieśń, Polska Legia, najlepsza jest.
No to mamy dwa do zera.
dwa zero kurwa.
Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej dwie minuty. No, widzimy, że odbiera tutaj zdecydowanie piłkę. Jak to się mówi, wóz albo przewóz. Tym razem się udało. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu.
Koniec! dwa zero!
Pora na przerwę.
Legia wygrała dwa zero! Woo! Woo!
Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku.
dwa zero!
O takim występie warto porozmawiać.
dwa zero! dwa zero wygrywa Legia!
Kapitalna dyspozycja strzelecka. Wiele razy zagrażał bramce rywali i robił to bardzo.
dwa zero grałem. Zajebiście. dwa zero grałem. Brawo, brawo. dwa zero widzowie. dwa zero wygrałem. Idę z chłopakiem na Discordzie pochwalić. Idę widzowie się chłopakom na Discordzie pochwalić, że dwa zero wygrałem. dwa zero.